Cześć kibice, witam w siódmym odcinku z serii Krajna Poznajmy się. Dziękuję Maciej Falkowski za nominację i przechodzimy do pytań. Adam Dalecki, jakie swoje cechy boiskowe uważasz za najmocniejsze, a nad czym musisz popracować? Myślę, że dużym atutem u mnie na boisku jest y, odwaga i wytrzymałość, gra do końca. Nigdy nie pozwoliłem sobie na odstawienie nogi w sytuacjach stykowych. Natomiast głównym czynnikiem, który powoduje, że nie jestem aż tak dobry na boisku, jest moja technika. Czasami przyjęcie i podanie prosto piłki graniczy u mnie z cudem, jednak z dnia na dzień staram się być coraz lepszy i pomagać Krajnie w swoich celach. Kuba Dalecki, czy widzi jakiekolwiek pan szanse na utrzymanie się Manchesteru United w przyszłym sezonie Premier League? Myślę, że po tym jak Manchester United nie był w stanie sobie zagwarantować gry w europejskich pucharach, będą na tyle wypoczęci w meczach ligowych, że utrzymanie zagwarantują sobie już w połowie sezonu, a myślę, że są w stanie nawet powalczyć o top pięć. Nikodem Gawron, czy planujesz powrót do Cortez Wiktoria Koronowo? Oczywiście, że tak, planuję powrót do klubu, w którym stawiałem swoje pierwsze piłkarskie kroki. Jednak czy będzie to bliższa przyszłość, czy bardziej odległa, to jak to pewien piosenkarz powiedział, czas pokaże. Kacper Nowacki, jakie masz plany na dalszą swoją karierę? Gdzie chciałbyś się rozwijać? Yy, w swojej karierze nigdy nie miałem ambitnych celów. Zawsze yy, czerpałem przyjemność z samej gry w piłkę i wystarczało mi to na yy, lokalnych boiskach. I myślę, że na razie planuję pozostanie w Krajnie, gdyż mam tu zagwarantowany dobry rozwój osobisty z trenerem Damianem i wspaniałą drużyną. Kacper Nowacki, pytanie numer dwa. Czy jest jakiś piłkarz, którym się inspirujesz? Y, tak, jest to również lewy obrońca, tak jak ja, i y, jego umiejętności bardzo mnie inspirują. Tym piłkarzem jest Przemysław Dec z Wiktorii Koronowo. Bardzo Cię, Przemku, pozdrawiam. Najlepiej wspominany mecz. Mm, dzieląc te pytanie na dwie kategorie, to pierwszy mecz to będzie to mecz, który oglądałem w swojej karierze i myślę, że meczem tym będzie Polska-Szwajcaria na Euro dwa tysiące szesnaście we Francji. Do dzisiaj wspominam bardzo pozytywnie mm, to widowisko, które polscy piłkarze nam zagwarantowali. Natomiast dzieląc te pytanie na drugą kategorię, mecz, w którym grałem, to najlepiej wspominam mecz Wiktoria Koronowo Dąb Potulice, po którym zwycięstwie zagwarantowaliśmy sobie powrót i awans do A-klasy. Pamiętam, że było to wyjątkowe przeżycie, byłem wówczas y, bramkarzem. Jacek Nowak, kto powinien być następnym trenerem reprezentacji Polski? W mojej opinii nie powinniśmy za szybko zmieniać selekcjonera, gdyż polscy piłkarze powinni najpierw się skupić na sobie, dopiero potem możemy myśleć nad zmianą trenera, ale jeśli już mam wymier- wybierać, to myślę, że Czesław Michniewicz nie powiedział jeszcze ostatniego słowa w tej reprezentacji. Następne pytanie, Maciej Falkowski. Skąd wzięła się twoja znana w gminie Koronowo ksywa Tytoń? Czy jest to związane z jakimś twoim nałogiem? Yy, nie, drogi Macieju, od urodzenia prowadzę sportowy tryb życia. W swoich ustach nigdy nie miałem papierosa ani, je, ani jego elektrycznego odpowiednika. Yy, natomiast mój pseudonim Tytoń wziął się od yy, polskiego bramkarza Przemysława Tytonia, który po obronionym karnym w meczu z Grecją zainspirował mnie do rozpoczęcia mojej skromnej kariery piłkarskiej i to właśnie dzięki niemu zawdzięczam to, gdzie tutaj jestem. Hubert Zadrożny. Jak skomentujesz ostatnie wypowiedzi Rubena Amorima, widzącego twój transfer do Manchesteru United w przyszłym sezonie? Czy padło już ustne porozumienie? Czy uważasz, że ewentualny transfer do Czerwonych Diabłów to krok w tył czy w przód? Yy, drogi Hubercie, nie wiem, skąd wzięła się informacja o moim rzekomym transferze do Manchesteru United. Yy, z nikim nie rozmawiałem, nikt ze mną w tej sprawie się nie kontaktował. Póki co zostaję w Krajnie. Nie dostałem też żadnej oferty z innego klubu, więc yy, nie odpowiem zero-jedynkowo na to pytanie. Jednak czy uważam, że ten ewentualny transfer by był krokiem w przód czy w tył? Myślę, że w przód, bo pomimo, że na umiejętnościach piłkarskich bym stracił, to podszkoliłbym swój angielski, co w życiu by mi wyszło jednak na lepsze. Hubert Nowak, czy w tym roku masz zamiar bić się o nagrodę Kopa Trophy? Yy, no, o tak prestiżową nagrodę jeszcze w tym sezonie nie będę walczyć, gdyż do Krajny dołączyłem yy, zimą i to od połowy sezonu dopiero zacząłem regularną grę na boisku, więc jestem trochę w tyle z moimi konkurentami. Natomiast w następnym sezonie mam zamiar swoje mecze rozgrywać od początku w podstawowym, podstawowym składzie i wtedy pokażę swoje pełne umiejętności i kto wie, może ta nagroda trafi do mnie. Sławomir Nawrocki. Kacper, co miało wpływ na to, że podjąłeś decyzję o zmianie barw klubowych? Oczywiście mam na myśli odejście z Wiktorii Koronowo. Yy, jest to dla mnie ciężki temat, odejście z mojego ulubionego klubu, gdzie stawiałem pierwsze kroki piłkarskie. Jednak yy, gwarancja gry w podstawowym składzie w Krajnie była dla mnie dużą szansą i po dobrej komunikacji z trenerem Damianem stwierdziłem, że tą szansę wykorzystam, aby w przyszłości wrócić do Wiktorii Koronowo silniejszym i lepszym, więc Wiktorii Koronowo ostatniego słowa jeszcze nie powiedziałem, ale póki co głową jestem w Krajnie i tu mam jeszcze parę rzeczy do udowodnienia wraz z drużyną. Kuba Kozak. Cześć Kacper, mam pytanko. Twój ulubiony zespół piłkarski i ulubiony zawodnik. Pozdrawiam serdecznie i trzymam kciuki za utrzymanie w lidze. Dziękujemy, Kuba, za Twoje wsparcie. Natomiast wracając do pytania, moim ulubionym druży- moją ulubioną drużyną, jak już niektórzy z Was mogli się zorientować, jest Manchester United. I pomimo spadkowych umiejętności tej drużyny, cały czas mam, cały czas mam ją głęboko w swoim serduszku i wierzę, że kiedyś wrócimy na szczyt, jak za trenera Fergusona. A moim ulubionym zawodnikiem jest obrońca Legii Warszawa Jędrzejczyk, który ma wiele wspólnych ze mną cech na boisku, takich jak odwaga, i to jego styl gry najbardziej mi odpowiada podczas oglądania meczy. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za oglądanie, a do następnego odcinka nominuję już oszlifowany diament tej drużyny. Będzie to mój brat Hubert Nowak. Dziękuję bardzo.